Witajcie wśród nazwisk Polaków. Dziś film o rzadko spotykanym nazwisku Falana. Jego pochodzenie może wydawać się tak nieprzejrzyste jak ta mgła dzisiaj, zwłaszcza na pierwszy rzut oka. Od czego może pochodzić nazwisko Falana? Od wyrazu pospolitego? Od imienia? A może jest to nazwisko obce? Jak myślicie? Odpowiedź na to pytanie oczywiście w tym filmie. Zacznijmy od tego, że nazwisko Falana jest rzeczywiście bardzo rzadko spotykane. Nosi je w kraju około 400 osób. Na liście rankingowej najpopularniejszych nazwisk polskich jest daleko. Ponad 14 tysięcy innych nazwisk jest spotykanych częściej. To, że mamy w Polsce tak niewielu Falanów, sprawia, że osoby o tym nazwisku mieszkają w zaledwie około 50 powiatach spośród niespełna 400 powiatów i miast na prawach powiatu w Polsce. Nie ma takiego powiatu, w którym mieszkałoby co najmniej 100 Falanów. Dlatego na mapie jasnym kolorem zaznaczone są tylko te, w których mieszka więcej niż kilkanaście osób o tym nazwisku. I tak są tylko trzy takie powiaty. Niespełna 70 osób nazywających się Falana mieszka w powiecie częstochowskim. Około 60 osób w samej Częstochowie. Blisko 50 także w pobliskim powiecie radomszczańskim. Gdzie indziej góra kilkanaście osób. Nazwisko to jest po prostu rzadko spotykane, poza regionem częstochowskim bardzo rzadko lub wręcz wcale. Pochodzenie nazwiska Falana może nam się wydawać niejasne, bo w jego dostrzeżeniu przeszkadza nam dawna gwarowa wymiana spółgłosek. Chodzi tutaj o pierwszą spółgłoskę. Tak, oto F. To F pojawiło się w wyniku gwarowego uproszczenia wymowy grupy spółgłosek chw. Po prostu na gruncie gwarowym chw zastąpiono f. Odwróćmy tę wymianę w nazwisku. Zamiast Falana uzyskamy Chwalana i znajdziemy się bliżej wyjaśnienia pochodzenia nazwiska. Oddzielmy teraz to, co jest rdzeniem, od tego, co jest dodanym do niego przyrostkiem. Chwalana i Falana możemy tu rozpatrywać równolegle, bo już wiemy, że różni je tylko regionalny wariant wymowy gwarowej. Po oddzieleniu przyrostków zostają nam formy chwał i fał. Obie te formy występowały też jako nazwy osobowe, czyli określenie osób. I to już w pierwszej połowie XIII wieku. Nazwy osobowe z dodanym przyrostkiem ana pojawiły się od nich nieco później.
Ale też bardzo dawno, bo notowane są już w drugiej połowie tego samego XIII wieku. Powiązanie nazwiska Falana z prostszą co do budowy nazwą osobową Fał nie wyjaśnia nam tu jeszcze wszystkiego. Chwał, a więc i Fał mogą się kojarzyć ze słowem chwała i kojarzą się słusznie, choć nie wprost z tego słowa pochodzą. Chwał i Fał to skrócone formy dawnego dwuczłonowego słowiańskiego imienia, zaczynającego się od chwal, takiego jak Chwalisław, Chwalimir czy Chwalibog. Od którego dokładnie? Tego się już nie dowiemy. To tak jak dziś trudno nam czasami wskazać, czy Ola to tak naprawdę Olga czy Aleksandra. Zresztą wystarczy nam wskazać, że nazwisko Falana powstało ze skróconej formy imienia rozpoczynającego się od chwal. Imię to miało związek ze słowem chwalić, ale nazwisko nie powstało od tego słowa, ale dopiero od imienia. Mamy więc rozwiązanie zagadki z początku filmu. Falana pochodzi od dawnego staropolskiego imienia rozpoczynającego się od chwal, nie od wyrazu pospolitego i nie jest też nazwiskiem pochodzenia obcego. Z kolei to nieco mylące F, od którego rozpoczyna się nazwisko, to dziedzictwo dawnej gwarowej wymowy, mającej jeszcze średniowieczne pochodzenie. Ponieważ nazwisko Falana jest rzadko spotykane, trudno też wskazać wiele osób, które osiągnęły coś ważnego w życiu i noszą to nazwisko. Tadeusz Falana to aktor znany z wielu ról epizodycznych w filmach i serialach. Maciej Falana to aktor dubbingowy, który ma ogromną liczbę produkcji na swoim koncie. I to wszystko na dziś. Zasubskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić filmu o własnym nazwisku. A gdy już zasubskrybujecie, możecie podpowiedzieć, jakie nazwiska Was interesują. Z pewnością będę sięgał i po te nazwiska. A teraz miejcie się pięknie.